Młody polski reżyser Korek Bojanowski właśnie wrócił z Szanghaju i Brukseli. Po naszym spotkaniu jedzie na kolejny festiwal filmowy, na którym pokazana będzie Utrata równowagi w jego reżyserii.
Ja opowiadam o grupie studentów, którzy przygotowują się do spektaklu dyplomowego, na ich drodze stoi nowy reżyser i zaczyna się gra między nimi.
Filmowiec bardzo lubi wczesne kino Romana Polańskiego, które było inspiracją dla Utraty równowagi ze względu na duszny klimat i bardzo bliskie przebywanie z bohaterką. Sytuacja głównej bohaterki jest zainspirowana ujawnieniem patologicznych sytuacji, do jakich dochodziło w polskich szkołach filmowych, co wypłynęło w 2020 roku.
Ja chciałem ją na maksa zrozumieć, takie metody, które polegały na łamaniu studentów, czyli na zmuszaniu ich do przekraczania swoich granic, bo uznawało się, że po prostu, że sztuka tego wymaga.
Bojanowski mówi, jak zaczął eksplorować ten temat i dlaczego chciał opowiedzieć o tym w filmie.
Chciałem opowiedzieć film o wchodzeniu w dorosłość właśnie i o tym, ile musimy poświęcić siebie, żeby się realizować w tym, co kochamy.
W 2024 roku debiut Bojanowskiego został najpierw doceniony na festiwalu filmowym w Gdyni, a ostatnio bardzo ważnym wydarzeniem w kalendarzu ekipy Utraty równowagi był seans na zamknięciu prezydencji Polski w Unii Europejskiej. W Szanghaju odbyła się właśnie światowa premiera Utraty równowagi, gdzie film został dostrzeżony i zdobył nagrodę za scenariusz.
Ja chciałem robić filmy od dziecka. Po prostu pamiętam pierwsze doświadczenia kinowe i jakie to robiło na mnie wrażenie.
Korek Bojanowski pracuje już nad swoim kolejnym filmem i ma nadzieję, że w tym roku wejdzie w fazę zdjęć.
Jest to też film o wchodzeniu w dorosłość, ale jakby kolejny etap, bo mam poczucie, że Utrata jest o tym, o zawodzie na świecie, że się zawodzimy na świecie, bo mam jakąś wizję świata, a to jest jakby drugi etap tego wchodzenia w dorosłość, kiedy nie zawodzimy się na świecie, tylko na sobie.
Korek zdradza nam, że jego drugi film ma być czarną komedią.